Witam wszystkich. Do sprawdzenia i pełnego tuningu Alan 555. Jest to radiotelefon stacjonarny, czyli z wbudowanym zasilaczem do środka, do urządzenia. Natomiast ten radiotelefon posiada również wyświetlacz częstotliwości i jest to radiotelefon zbudowany na płycie na bazie Alana 87. Pod tym przełącznikiem jest zrobiony włącznik miernika częstotliwości. W obecnej chwili radiotelefon nie jest jeszcze podłączony do anteny. Możemy sprawdzić sobie jakość potencjometrów i przełączników w bardzo prosty sposób. Przy wyłączonej antenie, czy odłączonej całkowicie antenie, możemy regulować potencjometrami. Jak słychać, niektóre niestety przełączniki wymagają konserwacji. Mic gain, o, RF gain. RF gain też do czyszczenia. Zresztą, jeśli będzie radio już rozkręcone, to praktycznie wszystkie potencjometry do czyszczenia oraz przełączniki. Podłączę antenę, może jeszcze wypróbujemy przy podłączonej antenie. Jak słychać i widać, radio odbiera już jakiś sygnał. Teraz można pobawić się jeszcze trochę radiem.
Proszę zwrócić uwagę na szum nawet z głośnika. Radio jest rozstrojone, a dokładnie odbiornik. 40 kanał, pierwszy kanał. Nawet po szumie w głośniku słychać, że ten odbiornik nie ma prawidłowej czułości może na wszystkich czterdziestkach. O, tu jest zupełna, prawie że totalna cisza. Zrobię maksymalnie siłę głosu do oporu. Również widać zresztą po wskaźniku, że nic nie pokazuje. Zrobię trochę ciszej. A tu radio ma taką czułość, że wskaźnik już pokazuje jakąś siłę sygnału, która dociera do radia. I również słychać to po szumie z głośnika. A, B, C, czyli radiotelefon ma największą czułość, przynajmniej z tego tak wynika, że największą czułość ma na 40 C na najniższych kanałach, czyli również na najniższej częstotliwości. A dokładnie tu mamy nawet podane 26 500. Tak czy inaczej trzeba radio teraz rozmontować i zacząć je ustawiać.
Jak widać i jak powiedziałem wcześniej, mamy tu dokładnie płytę główną od Alana 87, wbudowany zasilacz na stałe w urządzenie. Po tej stronie mamy płytkę od echa, a tu mamy miernik częstotliwości. W tej puszce zaekranowane to jest właśnie miernik częstotliwości. Radiotelefon widać, że już był przez kogoś przerabiany. Są tu dodatkowe jakieś płytki dołożone, nieoryginalne. Tak samo jak można poznać, że tu kondensator ten już też nie jest oryginalny, jest dołożony. Tu dołożony, o, filtr w odbiorniku. Zaraz może zrobię zbliżenie, jak to ktoś wykonał. Filtr pośredniej częstotliwości ktoś wymieniał i zastosował taki filtr. Ponieważ ten filtr się nie mieścił w miejsce oryginalnego filtru, został przylutowany takimi przewodami i filtr nie został nawet zabezpieczony, czyli tak sobie właśnie luźno lata. Wszystkie przewody, które są w odbiorniku, tak samo i dotyczy to przewodów w generatorach, powinny być możliwie jak najkrótsze i ewentualnie zaekranowane, po to, żeby dodatkowe zakłócenia, dodatkowe szumy nie przedostawały się do naszego odbiornika, nawet z układu zasilającego w naszym radiotelefonie. Tak samo jak tu jest wbudowany zasilacz, mogą zakłócenia przedostawać się z zasilacza właśnie również przez te długie przewody, również od miernika częstotliwości. Każdy długi dodatkowy drut w odbiorniku, w nadajniku czy w generatorze powoduje jakieś dodatkowe rozstrojenie, dodatkowe szumy, dodatkowe zakłócenia. Fabryka to tak wymyśla, aby wszystkie przewody pomiędzy stopniami pośredniej częstotliwości w odbiorniku były jak najkrótsze, a nie stosuje się takich długich drutów, przewodów i nawet jeszcze nie zabezpiecza filtru, aby nie latał sobie w ten sposób. Po tej stronie radiotelefonu mamy miernik częstotliwości zaekranowany w takiej metalowej puszce, aby nie powodował dodatkowych zakłóceń w torze nadajnika czy odbiornika w naszym radiotelefonie. Natomiast ta płytka to jest płytka od echa.
czyli wzmocnienie i echo, które możemy regulować na panelu przednim. A tu jest dołożona przez kogoś jakaś płytka. Nie jest to oryginalna część z tego radiotelefonu, ale na razie nie będziemy się tym zajmowali. Jeśli to nie wpływa negatywnie na pracę urządzenia, zostawiamy i nie ruszamy. Po zdemontowaniu dolnej części obudowy mamy płytkę drukowaną od spodu. Bardzo ładnie wygląda, w bardzo dobrym stanie. No oprócz tego, że nosi tu ślady przeróbek wcześniejszych. Jest tu dołożona ta właśnie płytka dodatkowa przez kogoś. Tu mamy zamontowaną dodatkowo jeszcze niższą czterdziestkę. Przewody sobie idą tu. Z tyłu mamy taki pstryczek, elektryczek, którym można to włączyć, wyłączyć. Także kwestia teraz ustawienia generatorów, posprawdzania. Może najpierw zacznę od zakonserwowania przełączników i potencjometrów. Także zabieram się za pracę, a efekt później pokażę jeszcze na koniec filmu. Potencjometry i przełączniki już zakonserwowałem, ale czeka mnie jeszcze umycie płyty głównej, przynajmniej z tej strony izopropanolem, ponieważ jest tak zakurzona, że można po niej rysować. Proszę zobaczyć. To jest wszystko niestety kurz, a kurz może też mieć znaczenie, jeśli chodzi o niestety poprawną pracę urządzenia. Niestety elektronika, tak jak wody, nie lubi również kurzu. Czyli mamy już w tej chwili potencjometry i przełączniki zakonserwowane. Umyta płyta główna już jest czyściutko i już wyschła. Wymieniony jest filtr pośredniej częstotliwości, aby takie paskudztwo, które widać było poprzednio, nie wisiało luźno na drutach. I tu jeszcze jest jedno takie coś paskudztwo nieoryginalne. Ten radiotelefon ma zrobione zasilanie mikrofonu z układu elektronicznego w radiu. Tu jest podłączony przewód do stabilizatora napięcia i jest nawet łączony tu w środku, widać bardzo ładnie to zrobione, oczywiście z przymrużeniem oka. Nawet ślepy, przepraszam, niewidomy by coś takiego zauważył wiszącego i to za chwilę pewnie się urwie. Także można to Bez najmniejszego problemu i z czystą premedytacją oberwać i zrobić ładnie, tak jak Bozia przykazała. Ten właśnie przewód doprowadzał nam napięcie do gniazda mikrofonowego, do jednego z pinów, aby można było używać mikrofonu innego niż oryginalnie, bo podejrzewam, że w mikrofonie została wymieniona wkładka. Często te wkładki, może inaczej powiem. Przy tym radiotelefonie powinien być mikrofon dynamiczny. Jeśli mikrofon czy wkładka dynamiczna uległa uszkodzeniu, można taki mikrofon, czy można wkładkę dynamiczną zamienić na wkładkę elektretową. Przy czym, aby wkładka elektretowa działała, musi mieć doprowadzone dodatkowe zasilanie. I tu właśnie ktoś to wykonał. Natomiast niepotrzebnie ten przewód szedł sobie po tamtej stronie płytki, bo można było ten przewód przepuścić tu ładnie po tej stronie, doprowadzić od spodu i ładniej by to wyglądało i pewnie lepiej działało. Tym bardziej, że tu jest taki dosyć gruby przewód, a tym przewodem tu żadne wielkie prądy nie płyną, więc można zastosować zwykłą linkę, taką jednolitą, też nie łączoną z kilku kawałków, także to też można zamienić. A ja zrobiłem w ten sposób. Czerwonym przewodzikiem idzie sobie ładnie przy potencjometrach i do gniazdka mikrofonowego. Sonda pomiarowa jest już podłączona do radiotelefonu. Radio będzie się wygrzewało, aby ustawić częstotliwość pracy radiotelefonu, a raczej generatorów. Natomiast potencjometry można sobie jeszcze sprawdzić. Siła głosu nie trzeszczy, maksymalnie do oporu. Płynna regulacja czułości odbiornika nie trzeszczy. Mid gain. Co tu jest? Barwa dźwięku, ton.
I blokada szumów. Także potencjometry są w porządku. Tu można ustawić równo pionowo. W tym radiotelefonie nie ma zapadki, jest tylko oznaczenie, także ustawiamy w środkowej pozycji i w ten sposób stroimy generatory. Także teraz czas na przerwę. Można zająć się innym radiotelefonem, a ten sobie poleży z godzinę, ze dwie, aby się elektronika dobrze w nim wygrzała. Dopiero można stroić generatory. W międzyczasie dwa radia proste naprawiłem. Jakieś 3 godziny już Alan 555 jest włączony, czyli generatory już w miarę się rozgrzały na tyle, że ta częstotliwość jest stabilna. Można zacząć stroić generatory. Jak widać, w tej chwili częstotliwość jest za nisko, ponad 100 Hz. Powinno tu być 10,669 25 00. No to ceramicznym stroikiem ustawiamy właściwą częstotliwość. Za wysoko. Tu niestety minimalne ruchy i już ta częstotliwość sobie odjeżdża. 7, 8 Hz, 9. Zostawić tak? W zasadzie i tak jest bardzo ładnie już. 10, 11. Już sam nacisk wkrętaka powoduje, że ta częstotliwość sobie odjeżdża. O, teraz 3-4 Hz. To i tak będzie się jeszcze delikatnie zmieniało, ale można uznać, że jest idealnie. Teraz jeszcze wstęga dolna LSB. W tej chwili mamy wstęgę dolną i tu powinno być 10,69 75 00.
Czyli tu też mamy poniżej, ale mniej niż przy wstędze górnej. Czyli też podjeżdżamy sobie do góry z częstotliwością i tak zostawiam. I w ten sposób stroimy wszystkie generatory w radiotelefonie. Jeśli generatory już będą prawidłowo zestrojone, dopiero stroję odbiornik i nadajnik. A więc następny generator i potem reszta urządzenia. Odbiornik już zestroiłem, ale zauważyłem pewną modyfikację, która została wykonana w tym radiu. Jest to płynna regulacja dostrojenia filtrów na wejściu odbiornika. Tak to można nazwać. W tym radiotelefonie fabrycznie mamy na wejściu odbiornika trzy filtry, które decydują o szerokości pasma odbiorczego, czyli to, co my odbieramy. Te filtry są ustawione na stałe. No wiadomo, można regulować je tylko stroikiem po rozkręceniu obudowy. Natomiast w takich, powiedzmy, nowocześniejszych radiotelefonach te filtry są przestrajane automatycznie w momencie, kiedy zmieniamy pasmo, czyli zmieniamy pasmo, zmieniamy częstotliwość, a te filtry są wtedy też przestrajane. Nazywa się to, że jest odbiornik współbieżny, czyli zmieniając pasmo, filtry również są dostrajane do danego pasma, na którym jest ustawione CB radio. Niestety w tym radiotelefonie tego nie ma, jest to wiadomo starszy radiotelefon. Natomiast ktoś wykonał taką przeróbkę, że może odjadę trochę kamerą. Na tym potencjometrze jest wykonana właśnie przeróbka. Tu była kiedyś regulacja barwy dźwięku, czyli ton. W tej chwili mamy płynną regulację częstotliwości filtrów wejściowych w odbiorniku, tak aby uzyskać maksymalnie jak największą czułość odbiornika. Może jeszcze pokażę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Może w ten sposób, żeby było widać. Będzie widać? Chyba tak. Nie ma odblasku od rękawiczki. No, staram się tak zrobić, żeby nie było. W tej chwili mamy, załóżmy, 40A. Jak widać po wskaźniku Możemy sobie teraz regulować pasmo filtrów wejściowych w odbiorniku i ustawić tak, aby radio miało największą czułość, czyli dostroić się filtrami wejściowymi do odbieranego pasma. Zmieniam 40 na w tej chwili B i również mogę to samo wykonać, czyli dostroić się do danego pasma, tak aby radio miało największą czułość odbiornika. A modyfikacja ta znajduje się po drugiej stronie radia, czyli od spodu. Można teraz kamerę podnieść do góry i modyfikacja znajduje się w tym miejscu w odbiorniku. Przewodem doprowadzone jest napięcie stałe, dwa kondensatory, diody pojemnościowe, rezystor ograniczający napięcie i tu mamy chyba dwie diody, bo z drugiej strony też jest dioda pojemnościowa. Zmieniając doprowadzone napięcie do diody pojemnościowej, zmieniamy jej parametry, zmieniamy jej pojemność, przez co zmieniamy obwód rezonansowy. No i oczywiście możemy wtedy tym potencjometrem dostrajać sobie płynnie te filtry w odbiorniku, tak aby radio miało największą czułość na danym paśmie, którego chcemy słuchać. I przypomnę, że w nowoczesnych odbiornikach te filtry są współbieżne, czyli w momencie, kiedy zmieniamy zakresy, te filtry również są automatycznie przestrajane. Radio już jest gotowe. Za chwilę jeszcze poskręcam je. Natomiast mamy w tej chwili 19. kanał. Można spróbować dostroić sobie. Tu chyba jest na maksimum. Śmiało, śmiało, proszę się odezwać. Nie ma chęci. Ktoś próbuje Próbował, wciskał nadawanie, mieliśmy przykład, ale niestety cisza tu na 19. kanale. Może zobaczymy sobie 40 wyżej, może coś, może jest jakaś propagacja. Posłuchamy sobie. Tu też cisza. Tym można sobie dostroić pasmo. No niestety nie ma propagacji, tu też cisza w eterze. Wobec powyższego życzę wszystkim udanych, dalekich łączności i dla wszystkich 36 i 6. Pozdrawiam.